Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa. Jest ze mną Kartofelsalad
Nie ma.
oraz Blend.
Cześć.
I gramy.
A ja co?
No i Def Jam jako wsparcie takie duchowe.
A ja?
No.
No i Jaco, który będzie sobie jadł.
Cześć.
No i gramy jako znowu nasz nowy team Saladgejming. To chyba tyle. Tyle z ważniejszych przynajmniej informacji. Hm.
Chodźcie szybko na dół na Fryzbluda.
Biegnę. No kartofel.
Fast, fast.
Wszyscy mają budki, więc raczej nalajcie. Ale będzie rzeźnia. Ła, ha, ha, ha. O, spadł ping. Ale się błyska. No chodź, Shyvanka.
sześć sekund i go będę mógł zabić. pięć, okej, nie, nie, nieważne.
<laughs>
Takie slowy są chyba konkretne.
Chyba jo. O, ja mogłem to inaczej zrobić.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dobra, odpuśćmy sobie, chyba starczy.
<laughs> Na początek, na, na początek jest jak najbardziej w porządku.
Idę kupić coś.
Spoko. Dwa trupy masz?
Też cofnijcie już, już na... Nie, jeden.
Nie, ja mam jeden.
Cofnijcie, zróbcie zakupy i na linię wracamy.
Dobra. Potki zawsze się przydają.
Cholera, nawet Bolt nie ruszył jeszcze.
Ja się tylko podregeneruję, bo nie mam czego kupić.
Ja sobie kupiłem kryształek.
A sprzedałem jednego pota i kupiłem do rana.
E, trzech na bocie? Czy jakoś, nie wiem, myślimy nad czymś więcej.
Na początek tak, zobaczymy jak oni będą szli.
Nie, na górę, na górę, na górę.
A dobra, ja mogę pójść na górę. W sumie nie, jeden...
O, Miss Fortune.
Będziesz miał Shyvanę tam.
No to ja pójdę na... Wy nie macie dystansu, to...
A nie. Będziesz miał Sorakę tam. Nie, są tu.
Nikogo nie będziesz miał.
Nikogo nie będę miał.
Będziesz miał farmę. <laughs> To chyba więcej niż można chcieć.
Farma też jest spoko.
Graj defa, oni nie będą mieli expa. Nie puszuj. Oni będą tracić.
Ja tylko chcę ich puszować.
I uważaj, bo tam Shyvana poszła.
Wiem, widziałem.
Soraka siebie uleczyła.
Brawo.
O, już na początek Ignite poleciał we mnie. Na zachętę.
<laughs>
Pach wybiega z krzaków Ignite.
Cholera, muszę Spartkasu stawić, czekaj.
Dobra. Ja ich tu popuszuję. Znaczy popuszuję. Pomęczę.
Co? Co, co, co chcesz?
Dobra, już.
O ja, nie trafiłem.
A fuck. Bez przesady.
Ja to mam dużo potów.
Chyba nie patrzą na za bardzo, nie?
Nie.
Zaraz ściągnę. O.
O ja. Nie mam many, nie, tak to bym zabił.
Ja mam z kolei, ale...
Nie masz czym, co? Bo ja mogłem z Q, ale nie miałem many.
No. Ty, ale debil, patrz, patrz.
Możecie spróbować zgankować w sumie, on nawet nie zauważy.
<laughs> Pewnie nie. Dobra, to możemy iść.
A nie, idzie do was, a nie, nie idzie do was.
Idziemy?
Możecie...
Już teraz to... <laughs>
Teraz też nie ma odwrotu, chłopak.
No chyba.
Przecież ty go sam zabijesz.
No w sumie. <laughs>
Szkoda mojego czasu.
Expa.
Przepraszam.
Szko- Szkoda expa było. <laughs> Drugi level Soraka.
No nie.
Ojej, ale damage mają.
To jest coś takiego jak blubów, bo ja nigdy nie pamiętam.
No coś takiego chyba jest.
Nie ma. A nie, jest, jest chyba. A nie, nie ma. Jest tylko red.
A nie jest, jest. A nie, nie ma.
Nie, jest tylko red. Na dolnym środku, na górze jest smok. Jeśli tam jeszcze masz wiedźmy, to masz zwiększoną prędkość ataku i takie pierdoły.
No. O ja. Ojej. Dostaną za ciebie za dużo.
To jest żałosne. Ciekawe, co oni sobie myślą.
Że wygrają pewnie.
Pewnie, że, że, <laughs> no, że na razie dają nam szansę, ale jeszcze się odkują, nie? Aj te loły. Zdecydowanie wolę grać teamowe jakieś rankedy i T P, bo z tymi randomami to jest straszna rzecz.
Oj.
Czekam na szósty. Będzie przyjemnie.
No, soraczka.
Idzie do was shyvana, jak coś.
<laughs>
Bójcie się.
Czyli chce raz defidować, tak?
Nie uprzedzam, żeby nie było, jakby was zabiła nagle dwóch.
Ciężko będzie.
Że nie uprzedzałem.
Idzie.
No. Czym grom z jasnego nieba.
Już się osrała chyba. Ależ bije minionki.
No u mnie jakoś specjalnie ułatwionego życia też nie miała.
Mm, dobre czempiony sobie wybrali, naprawdę. <laughs> Takie tankowe.
Kogo wzięli?
Miss Fortune, Soraka i shyvana.
Patrz teraz.
Iwana, okej, ale... Ale po chuj sraka, no, jako support.
Ja uciekam, bo oni będą...
Zawsze.
Patrz, nawet mnie nie gonią, patrz, mam tyle H P K, mnie nie gonią.
Czekaj, mam heala. Ups. Sorakę bijemy. No jaki...
T Y. T Y.
Jaki last hit.
<laughs> Last hit z E. Ace.
O, mam ulti.
<laughs> Wszystko kradną.
Ależ last hity. To co, bijemy tureta?
Idę coś. Napisz tego. Yy, jakbyś, jakbyś stawiał filmik, nazwij go. Dlaczego salady grają trzy na trzy.
No, o, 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 o.
Ależ obiła.
Ale nas, odkrył nas. Wiedział, gdzie jesteśmy, skubany.
Tu shyvanka jest.
Dlaczego ta soraka ma trzeci level? Ja tego nie rozumiem. Przecież ona tu stoi ciągle.
Czy...
Za długo sobie nie postoi, no.
<laughs>
<laughs> Niby stoi, ale...
Stoi, wraca.
<laughs>
No.
O! Ale gang.
Ależ gang. Nara. True damage.
Tylko czekasz tym na last hita, frajerze skończony.
<laughs> Nie no, akurat...
Nie.
No nie.
Akurat tak wyszło, no.
Ajajaj.
Już chciałem ulti używać.
Akurat ulti mi się pojawiło.
To puszujemy tureta, co?
O ja!
Nie,
Nie.
Wszyscy się rzucili, co? <laughs> W tego last hita.
A ta pani to, przepraszam, gubiła się, czy... Czy jak? Oj, nara, <laughs> okej, niech ci będzie, przeżyjesz.
Dankę? Narra.
I że...
Przykro mi trochę.
Mi też nie powiem, że nie.
Troszku. To co, to lodowy młot.
I oni tak sobie teraz patrzą, ty, jeszcze dziesięć minut.
<laughs> A to chyba od piętnastu można, nie?
tak.
<laughs> To co chłopaki, surrender.
Za chwilę zrobimy reklamę, zapraszam na powtórkę na youtube kropka com Saladgejming. Zabijaj farmę. Albo ty napisz, jak wracasz.
Saladkutwa, bo tam Salad Gamingu.
To Saladkutwa. O czym ty mówisz?
Salad Gaming to już przeszłość.
Pierdol się.
Bo to są beznadziejne, znaczy po prostu nie warto wrzucać, bo yy, i tak nie będziemy tam wrzucać potem, tak?
Bo on najszybciej pozyskuje subskrybentów. No tak.
Nie będziemy tam wrzucać filmów potem, jak już będziesz miał swój kanał i ja swój.
Ale ci, którzy zasubskrybują... No dobra, jak zresztą. Nie będę ci tego tłumaczył po raz piąty.
No ale taka jest chyba prawda. Akurat z tych osób, co zasubskrybowali, nikt nie przeszedł e, na mój kanał ani na twój. Ja, znaczy na mój poprzychodzili, bo wysłałem im wiadomość, tak, że mam swój kanał i tylko wtedy, ale po tym filmiku naszym to nikt nie przyszedł, tak. Więc mało jest jednak z tego tytułu widzów.
Mam trzydzieści centymetrów w bicepsie.
trzydzieści masz?
No.
Wariat.
Planuję od pół roku. <laughs>
<laughs> Mózg rozjebany.
Kupiłem szena, kurwa.
No to biceps od razu powinien w górę pójść.
No to trzydzieści jeden teraz.
O.
Pójdzie ten, yy, dłoń pójdzie od klikania.
O.
Ale ganka zrobili.
Ale bez sensu czempioni wzięli, kurwa.
Dobrze się last hituje z tego E, muszę przyznać. Dobre last hity są.
Zmordowałem ulti przez nich.
Przez tego walonego heala, Soraki. Nie no, za Red Buffa to spoko, no dzięki, no ale wiecie.
Soraka czwarty level. Ja w to nie wierzę.
Piąty!
<laughs> No i ciśniemy.
Ale spamuje z tego kół. Taki damage ma. Oj, nie udało mi się zlast-hitować, zostało trochę H P K.
Kto padł nas raz? A, Belędziu, no tak.
Od wieży. Żeby nie było wątpliwości.
<laughs> O, jasne. Soraka cię pewnie zabiła, a nie Miss Fortune.
Teraz kogoś wezmę.
Kto inny u nich miałby damage, jak nie Soraka.
Nie mam ma...
O.
O, coś mi H P K zabiera.
Dobra, cofniemy. Pójdziemy teraz do góry.
Dobra. Ale to chodźcie... A, bo dobra. W sumie mi się mana nie przydaje, bo E zabiera życie.
Ehehe.
Hehehehe.
To ja pusznę topa.
Ale od piętnastej to za minutę surrender, to się nie opłaca, idźmy najprostszą drogą.
To jest najprostsze.
Ale po co?
Najprostsza to byłaby od bota jednak.
Ale tego się nie spodziewają.
No, no chyba, że takie zaskoczenie.
Oni to wygrają jeszcze.
No.
Top to ich słaby punkt po prostu i my trafiliśmy w niego. Dobra, to co, zaczynamy.
No to od Soraczki, nie?
No, reszta na bok.
Ojej! Jak spadła. Dobry.
No, ulti. Mądrze, <laughs> mądre zagranie. No, u... Ej. Tankuj, tankuj. Albo nie. Ty, podpalił mnie, co za dziad.
<laughs> Wariat.
Znowu ten podbiega do mnie i mnie podpala. Bezczelny.
Oj, chciałem już raz hitować go.
To Sorakę ciśniemy.
No ja. No nie. Dobra, także <laughs> do zobaczenia na w następnych odcinkach. Żegna się z wami Saladkutwa, był z nami.
Pozdrowienia dla Mendasa, jakkolwiek się ten tym nazywa. Mendaso...
No, dokładnie.
Me, Mioneskowie, nie, Mioneksowie, o. Teraz dobrze powiedziałem.
Pozdrowienia, <laughs> tak. Na razie.